Stoisko Pro Audio AVT na Soundedit 2025. Znajdujemy się przy konsolecie Waves LV1. Zanim omówimy jakby możliwości tej konsolety, skupmy się może na całym ekosystemie, bo przez lata realizatorzy budowali swoje buildy, które były oparte na wirtualnym mikserze LV1, a teraz dostaliśmy w zasadzie kompletne urządzenie, które zawiera w sobie Feed Controller, zawiera z tyłu tak naprawdę Stageboxa Ionic 16, aplikację LV1 i jakieś podstawowe DSP, dzięki któremu możemy ileś tych pluginów tutaj wykorzystać. Przybliż nam proszę możliwości tego całego ekosystemu.
Z pewnością konstruktorzy wzorowali się na tych modułowych wersjach, bo tak jak wspomniałeś, to bardzo przypomina Feed Controller, tylko w trochę odświeżonej wersji jest parę nowych guzików. Aplikacja LV1 jest znana i to zostało z nami. Super, bo nie ma takiego wieku dziecięcego. To jest gotowy, działający produkt. Z tyłu wbudowany stagebox, też przemyślany, bo są na przykład dwa AS-y, co rozwiązuje tematy lewo-prawo subbas na festiwalach. Wbudowany switch, więc znowu odchodzą peryferia, mnóstwo portów USB, chyba 6, jeśli dobrze pamiętam, więc odchodzą dongle, port do kontroli, żeby podłączać aplikację i jeszcze port HDMI, gdybyśmy z jakiegoś powodu chcieli jeszcze rozbudować sobie system o ekrany, więc zamknięte w jedną obudowę bez żadnych peryferii.
Skoro nawiązałeś do HDMI, co możemy na nim wyświetlić?
Możemy wyświetlić albo zdublować ekran, albo powielić ekran, żeby wyrzucić sobie na przykład drugi widok miksera, zwiększyć ilość dostępnych tłumików tak naprawdę, bo te tłumiki mogą pracować niezależnie od tłumików fizycznych. Po drugie, możemy wyświetlić sobie jakikolwiek plugin, odpinając go jako floating window i ustawić na przykład
Czyli tak naprawdę wszystkie hot pluginy, których używamy krytycznie, możemy wyrzucić na drugi ekran.
pewnie mierniki, pogłosy.
Pytanie, czy on może oprócz HDMI jest tam jakby sterowanie dotykiem jest możliwe?
Jak podłączysz USB, to działa ekran dotykowy.
Jak podamy USB, tak? Okej.
Więc możesz podłączyć drugi ekran dotykowy do hebli.
Są jakieś testowane już modele, które faktycznie działają w ten sposób?
Wiesz co, jak wpiszesz mnóstwo rzeczy z LV1, how to, to jest pełna lista rekomendowanego sprzętu od Wavesa.
Okej.
Dużo tych artykułów piszą.
No dobrze, to jako cały ekosystem trzeba też wspomnieć o topologii całej sygnału, bo mamy tutaj jeszcze miksery personalne Here Technologies. Realizowany jest tam sygnał jakby przez mostek z WSG na Dante. I mamy dwa moduły tutaj Hearback Pro, które w zasadzie opowiedz, co robią, ile są w stanie przyjąć sygnału.
Szczęśliwie panowie z Wavesa i Hira dogadali się na jedno wspólne urządzenie i to jest ten WSG Bridge, czyli konwerter z sieci SunGridowej, którą mamy w LV1 na sieć Dante, którą akurat mamy wykorzystaną w bridge'ach, przepraszam, w hubach Here Technologies. Te huby są modułowe, karty można wkręcać różne, na przykład MADI, analog, akurat korzystamy z Dante i udało nam się te systemy połączyć. W tym setupie dwa huby to jest 64 kanały, maksymalnie możemy mieć 128, więc spora sieć. Najfajniej, bo zarządzamy to z jednej aplikacji. Zapisywanie sesji, nadawanie nazw kanałom, robienie miksów, podglądanie tego, co robi muzyk, blokowanie funkcji.
Sam pulpit 16 kanał, 16 encoderów z wyświetlaczami, też mega czytelny. No i przede wszystkim to brzmi, gada, muzyk robi głośniej i nie ma pytań, zdejmuje to presję z realizacji.
No tak. Wróćmy może do samej konsolety. Kuba, jakbyś miał przeprowadzić nas przez cały channel strip konsolety, opowiedzieć o tym, w jaki sposób możemy to DSP wykorzystać. Pokaż po prostu, co domyślnie się wczytuje w show i porozmawiajmy o tym, co ewentualnie może się nie wczytać w jakimś show.
Takiej akcji chyba nie ma. Jak wczytujemy nowe show, to standardowo mamy dostępny taki typowy schemat blokowy miksera, czyli filtry, dosyć rozbudowaną dynamikę, bo jest tu kilka narzędzi, bramka, expander, de-esser, levery, wszystko w jednym. I korektor. To są narzędzia wczytane w każdym kanale, w każdej szynie wyjściowej, dostępne. Możemy z tego skorzystać lub nie.
Tak, czyli możemy to sobie spokojnie wyrzucić, remove plugin i możemy to sobie zapiąć coś innego, nie?
Jak komuś jest mało, 5 slotów na pluginy, można to wyczyścić. Mamy 8 slotów dostępnych i możemy wrzucić swoje ulubione wtyczki.
Tak. Dobra. No to wiadomo sobie, trzeba F6 jakąś wrzucić.
Piękne narzędzie.
I zaczyna to mieć sens.
Wszyscy pytają o możliwości processingu.
<laughs>
W środku jest serwer klasy Extreme.
Tak. Mhm.
Nie mówimy, że nie da się go zamknąć, bo po to jest serwer Titan, czyli prawdziwy potworek obliczeniowy. Uważam, że na potrzeby koncertowe nie da się tego takim logicznym przygotowaniem systemu zapchać.
Mhm.
Nawet już wiele razy dnia dzisiejszego próbowaliśmy wczytać 16 efektów, ta moc obliczeniowa jest nieznacznie zabierana.
Mhm.
Więc oczywiście pluginy AI, które mają działać zerolatencyjnie, będą zabierać DSP, ale jest na to też kilka sposobów, żeby to DSP zoptymalizować. Tutaj mamy w Mixer Settings ustawienie DSP Optimized, wtedy odzyskujemy trochę tego processingu, gdybyśmy zbliżali się z jakiegoś powodu do limitu.
Mhm.
Tak samo zwiększając bufor przetwarzania serwera, również dodamy sobie trochę procent do tego processingu.
I latencji sobie dodamy.
Dodamy sobie latencji, tu są po ukośniku wartości, ale przy miksie frontowym to może nie mieć zupełnie znaczenia.
Mhm.
Co to jest tam dodatkowa milisekunda opóźnienia.
Jasne. Skoro jesteśmy w tym oknie, to opowiedz, jakie możemy tutaj dodać narzędzia natywnie.
Wszystko, co ma w sobie protokół SoundGrid i natywnie mówi, żeby jednocześnie obsługiwać to z tego urządzenia, to tu jest cała lista tych urządzeń. To są albo karty, albo przetworniki, czy stageboxy, bo oczywiście wszystko możemy sobie offline'owo skonfigurować, dodać stagebox, zanim przejedziemy na joba i podłączymy go do sieci. Takich urządzeń można dodać 16, te raki AB to jest tylko kosmetyka, żeby sobie troszeczkę porządkować te powierzchnie pracy.
Dobrze, a powiedz mi, tak wracając do takich totalnych podstaw, czasami zaczynam w ogóle oględziny stołu od tego, w jaki sposób odpala się oscylator. Pokaż, jak się odpala oscylator w tej desce.
No tu filozofia jest taka, że wszystko obsługuje się pluginami, zatem trzeba dodać plugin, który nazywa się Emo Generator, Emo od Emotion.
Musimy go dać sobie na jakiś kanał. Fajnie, bo możemy go sobie przesunąć na przykład na kanał wyjściowy i podać szyny z szum prosto z wyjścia. Szybko dostępne poziomy, oczywiście włącznik,
To teraz mam pytanie. Tak naprawdę wczytanie tego kanału, czyli oscylatora, dobrze by było, jakby bypassowało nam wszystko inne, co mamy wcześniej, prawda?
żeby podać szum bez processingu, tak?
Tak.
Wiesz co, to tak jak w standardowej konsolecie, na której podasz jako wejście szum, a masz jakąś korekcję, też byś chciał tam zrobić bypass, więc możemy sobie wyłączyć
Mhm. Mhm. No łatwiej chyba pusty kanał by było tak naprawdę do tego.
tutaj, możemy zrobić sobie disable plugin, są też skróty klawiszowe, albo z punktu widzenia realizatora pusty kanał przygotować, zawsze mam taki ostatni na konsolecie.
Mhm. Albo wykorzystać punkty no dokładnie. Dobrze, bardzo fajne rozwiązanie. To może opowiedz trochę o routingu w takim razie.
Jest mega intuicyjnie rozwiązany, bo oprócz standardowych wejść i wyjść, w wejściach są w ogóle dwie instancje A i B i jest makro do przełączenia całej deski pomiędzy A i B jednym ruchem, typu wieloślad i fizyczne stageboxy.
A możemy oprócz tego zrobić makro, na przykład jeżeli masz na kanale B, na wejściu B dla kanałów na przykład czterech, jedną tą samą pozycję, nie?
Da się tak zrobić.
Ale przełączasz tylko i wyłącznie jeden z tych czterech makrem, ale na dwóch kanałach. Dążę do tego, że masz cztery mikrofony bezprzewodowe i masz piąty jako backup.
Aha.
I masz warstwę monitorową, gdzie masz kolejne cztery kanały i jeden backup. I teraz przełączasz się tym backupem tak, żeby jednemu artyście się psuje mikrofon i chcesz jednym przyciskiem makrem wywołać zmianę inputu na B na dwóch kanałach.
Wiesz co, to makro, o którym mówiłem, przełącza wszystkie kanały deski bez wykluczenia, ale to, o czym mówisz, można rozwiązać bezpośrednio z kanału.
Mhm. Rozumiem. Dobrze, czyli to jest podobnie jak tutaj u paru innych producentów. Załóżmy, że zapchaliśmy 8 pluginów, nie? I teraz ten serwer Titan, jeżeli go dodamy go natywnie, to wtedy już nie musimy odpalać żadnego dodatkowego oprogramowania, prawda?
Nie, w setupie jest możliwość dodania jeszcze trzech serwerów i w sumie dodatkowych czterech serwerów w redundancji.
Okej.
Więc znowu skalowalność systemu i rozszerzanie jego mocy obliczeniowych.
No dobrze, spróbuję cię jeszcze zagiąć z paru tematów. Słyszałem, że w różnych wtyczkach nie potrafią się nie wczytać parametry z show, jeżeli przeniesiesz na pendrive na inną deskę to show. Na przykład klucz autotune'a potrafi się nie wczytać.
Wiesz co, takie sygnały do mnie nie dotarły, więc nie mam tego przetestowanego. Te przenoszenie sesji z pendrive'em na konsoletę działało mi dobrze, tym bardziej, że tu jest wbudowany konwerter sesji pomiędzy tą wersją modułową a klasikiem, więc te sesje są ze sobą kompatybilne.
Mhm.
Kłopoty mogą się zdarzyć ze wszystkim i po to też jesteśmy, więc śmiało napiszcie maila i podeślemy to dalej do Wavesa. A, i jeszcze deska ma wbudowany remote support. Jak macie jakiś mega zgrzyt, ja nie odbieram telefonów, można połączyć się bezpośrednio z Wavesem, który zdiagnozuje deskę i wam pomoże.
Okej. To jest ciekawe rozwiązanie. A powiedz mi, co wnosi update, który się ukazał niedawno?
Ostatni update to były jakieś kosmetyczne poprawki, bo on był chyba tydzień temu, ale przed miesiącem weszły poprawki funkcjonowania całej sieci SoundGrid, update ekranu, update tłumików, więc jak tylko macie możliwość, polecam zrobić.
Super. No dobrze, wygląda to wszystko interesująco. Jako realizator, jak podsumujesz trzy najważniejsze elementy tej konsolety?
Przede wszystkim skalowalność systemu. Jesteśmy przygotowani na wszystkie sytuacje, ilościowo kanałów również. Dźwięk, bo są świetne narzędzia do zrobienia czegoś ciekawego i w ogóle cały system przetwarzania brzmi zawodowo. No i przychodzą takie aspekty trywialne jak cena, bo cały zestaw 48 kanałów, a konsoleta obsłuży jeszcze więcej, możemy zamknąć się w 50 netto. Polecam przetestować, dwa egzemplarze są na demo, nic tylko brać na koncerty.
Wezmę, dzięki. <laughs>